Choinka to nieodłączny element klimatu świątecznego. Jest symbolem radości i życia. Pojawiła się jednak na ziemiach polskich dopiero w dziewiętnastym wieku, wraz z zaborcą pruskim.
Jeżeli choinka, to pod nią nie może zabraknąć tajemniczych, kolorowych podarków. Wręczanie sobie prezentów jest miłym gestem, ale niekiedy i kosztownym. Dziś proponuję upominek inny. Serdeczny uśmiech przy wykonywanej pracy, słowo uznania dla tego, co dobro uczynił, drobną przysługę komuś niemiłemu. A teraz pomyśl sam, ileż dobrych gestów dobroci mógłbyś wykonać wobec innych?
Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.
Wigilijny wieczór nie może zabraknąć wieczerzy w rodzinnym gronie, w gronie przyjaciół. Wieczerza, posiłek. Posiłek ludzki nabiera pełnego znaczenia dopiero wtedy, gdy Boga człowieka jako przyjaciela zapraszamy do stołu rodzinnego.
Z Ewangelii Świętego Jana. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
Opłatek jest chlebem, Bożym darem. Łamać się opłatkiem to znaczy dzielić się chlebem, dobrocią i miłością Boga. Gest łamania się opłatkiem przypomina, że poza zwykłym światem, w którym istnieje niezgoda, jest jeszcze inny świat. Świat miłości, wyrozumiałości i przebaczenia. A Wigilia jest i świętem. Nawet w listach świątecznych obok życzeń przesyłamy znak opłatkowej wspólnoty.